Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Świnoujściu. Już od ósmego stycznia zespół pod kierownictwem doktor Lidii Kujawy ma pełne ręce roboty, bo właśnie od kilku dni trwa coroczna akcja pod hasłem Kropla krwi dla WOŚP.
Od kilkunastu lat nieodłącznym elementem programu, który przygotowuje Harcerski Sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Świnoujściu, jest akcja dedykowana dla honorowych krwiodawców. To jest ta nasza akcja Kropla krwi dla, dla WOŚP. E, uczestniczą w tej akcji krwiodawcy ze Świnoujścia, ale także ci, którzy do nas dojeżdżają z sąsiednich miejscowości. Akcja cieszy się wielkim zainteresowaniem. No, tylko dzisiaj czternastu honorowych krwiodawców pojawiło się tutaj w oddziale terenowym na Mieszka Pierwszego cztery. U nas oddają krew.
W trakcie naszego pobytu w centrum na fotelach zasiadło kilku kolejnych krwiodawców. Z roku na rok akcja cieszy się coraz większym zainteresowaniem. Szef Harcerskiego Klubu Krwiodawców w Świnoujściu podkreśla jednak, że nie o rekordy chodzi.
Czy będzie rekord? Trudno powiedzieć, bo chyba nie o bicie rekordów przy tej akcji chodzi. Bardziej chodzi o propagowanie honorowego krwiodawstwa. A jeżeli ten rekord faktycznie będzie, no to to jest powód do radości, powód do tego, żeby czuć dumę z mieszkańców, czuć dumę z honorowych krwiodawców, bo jak wiemy, póki co nikt nie wymyślił niczego, co mogłoby zastąpić ludzką krew, która, jak wiadomo, ratuje zdrowie, ratuje życie. No, zdajemy sobie sprawę z tego, że ten polski system honorowego krwiodawstwa jest tak skonstruowany, że później tą krew, którą ludzie oddają w sposób dobrowolny, z potrzeby serca, potem struktury krwiodawcze sprzedają do placówek medycznych. Natomiast wartości krwi tak naprawdę nie da się policzyć. Wszyscy, którzy oddają krew, są świadomi tego, że dzielą się cząstką siebie, ale nie dla pieniędzy, nie dla tych czekolad, które tutaj dostajemy po oddaniu krwi, ale właśnie z tego przeświadczenia, że chcę zrobić coś dobrego dla innych, zwłaszcza dla tych, którzy tej pomocy potrzebują i to bardzo. Podkreślamy to za każdym razem i jak tylko często możemy, że w Świnoujściu do oddziału terenowego R C K I K przyciąga ta domowa atmosfera. To ten fajny klimat, to personel zawsze uśmiechnięty, zawsze życzliwy, zawsze wspierający, zawsze pomagający. I myślę, to działa w taki sposób, tak jak no, można porównać do magnesu, że, że przyciąga ludzi. Być może gdzie indziej takie klimaty też są, ale, ale to jest, to jest właśnie to, to u nas, tak? To, co przyciąga ludzi.
No cóż, dziękujemy bardzo i do finału będziemy śledzili postępy tej akcji.
Ja również dziękuję. Mogę tylko powiedzieć, że na tą chwilę w naszej akcji udział wzięło około stu, stu dawców, tak więc nie jesteśmy jeszcze nawet na półmetku, a już taka piękna liczba się pojawiła i to, to chyba jest dobrym prognostykiem na finał.
Akcja Kropla krwi dla WOŚP już kilka lat temu została zauważona i doceniona przez Jurka Owsiaka. To dowód, jak ważna i poważna jest to inicjatywa. Do jej promocji może się jednak przyczynić i to żartobliwe spojrzenie na akcję okiem znanego satyryka Andrzeja Mleczko.